Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i dzisiaj chciałbym wam troszeczkę popowiadać o sytuacji po Moskwie. I teraz tak, zakończyliśmy Moskwę chyba bodajże na trzecim miejscu. Na dobrą sprawę pomiędzy drugim a czwartym miejscem nie ma za bardzo dużo różnicy pomiędzy nagrodami. Warto jest tylko walczyć o to pierwsze miejsce, <clears throat> ale nam się jakoś nie udało za bardzo. Z tego powodu, że wszyscy gracze zaczęli po prostu oszczędzać potionki na Kair. <clears throat> Przepraszam, który myśleliśmy, że odbędzie się na dobrą sprawę już w tym tygodniu, będą jakieś tam wstępne zapisy, ale póki co nie ma tych zapisów, więc zobaczymy, jak to będzie. Powiem Wam szczerze, że teraz G27 się dość mocno zmienił. Dużo topowych graczy z serwerów 23, 25 i chyba 28 do nas przywędrowali. Dzięki temu, że udało nam się dość dużo pokazać na polu bitwy, pomimo tego, że mieliśmy po 10 bilionów mniej siły niż niektóre sojusze, to walczyliśmy z nimi na równi. No oczywiście w finalnej walce <clears throat> ciężko jest przeskoczyć te 10 bilionów siły, ale dzięki temu, że walczyliśmy dość dobrze zorganizowani, to część tych graczy stwierdziła, że może warto do nas przyjść i zobaczyć, jak to jest. I teraz w tym momencie mamy maksimum graczy 255 na 255. To jest ogólnie u nas rzadkość, bo przeważnie mieliśmy tak 245 graczy. I teraz tak, przed Moskwą jak wchodziliśmy, to mieliśmy około 35 bilionów siły. Tak, z tego co kojarzę. W tym momencie mamy 45 bilionów siły. To jest 10 bilionów siły więcej. W tym momencie jesteśmy jednym z jednych z sojuszy, który ma najwięcej siły. Możemy teraz już spokojnie konkurować z T01, bo nie mamy aż takiej dużej straty do nich z siłą i z innymi sojuszami, którzy są topowi. I teraz słuchajcie, kto do nas w ogóle przyszedł? Bo nie powiem wam, że to dość duże wzmocnienie. Tylko teraz członkowie. Po pierwsze, najważniejszą rzeczą jaką jest to, że wrócił do nas 456. <coughs> To jest prawie 500 milionowy gracz, więc nie muszę wam wspominać, jak on dużo zmienia na polu bitwy. I słuchajcie, nowi gracze. To też jest czołówka z graczy, których ja miałem przyjemność grać. Amorn i Diablos, to chyba nie muszę wam mniej więcej przedstawiać tych graczy, ponieważ bardzo dużo filmików na YouTubie czy tam na shortach jest w udziale tych dwóch graczy. Są to bardzo dobrzy gracze, również DRM i Hub. O tych czterech graczach z nimi grałem i widziałem po prostu w akcji, więc wiem, że są dość dobrzy. Tutaj mamy jednego naszego polskiego gracza, Magiko, który też do nas przywędrował z serwera 25. Jak sami możecie zobaczyć, to są dość dobre wzmocnienia, bo to są gracze, no już poza tą czołówką tutaj, co ma te 300 milionów siły, to są gracze pomiędzy tam 200 a 300 milionów, tak? Są dość dobre. To wszystko tak na dobrą sprawę to są gracze, którzy poprzodzili do nas. Część graczy też jest z A27.
Więc takie dość spore to zostało wzmocnienie. Czekamy właśnie na możliwość zagrania w Kairze, ponieważ chcielibyśmy sprawdzić teraz jakby naszą siłę, gdyż mamy też do przeszkolenia paru graczy. Muszą też zobaczyć, jak my działamy, w jakich godzinach tak naprawdę my też gramy. No nic, stwierdzam, że to będzie mega spoko wzmocnienie tego naszego sojuszu i uważam, że będziemy mogli teraz konkurować z najlepszymi. Nie będziemy tak mocno już odstawać z tą siłą. Mam nadzieję, że inni topowi gracze też będą chcieli do nas dołączać w przyszłości i staniemy się poniekąd jakąś taką marką rozpoznawalną na tych serwerach w Warpathie. A co sytuacja u mnie? Słuchajcie, u mnie dużo też się nie pozmieniało. Udało się ulepszyć ten medium do 9.0. On ma tutaj bagatelne niecałe 22 miliony. Jednak powiem wam coś jednego. Kombinacja tych dwóch oficerów, czyli Stalowa i Spanner, to jest coś przepięknego, zwłaszcza jak atakujecie troszeczkę słabsze od siebie bazy. Bez ponoszenia straty ten czołg jest w stanie rozwalać bazy na poziomie siły 70 milionów, 60-70 milionów. Tutaj gdzieś wam puszczę filmik z prawej albo z lewej strony. On po prostu wjeżdża w bazę, ma 70 milionów, klikacie atak i możecie iść sobie zrobić herbatę i nic nie powinno się mu stać. Chyba że tam będzie 5, gracz to ma 5 antigunów powkładanych, wtedy może. Ale nie spotkałem się nigdy z taką sytuacją. On po prostu wjeżdża, rozwala wszystko. Testowałem różne kombinacje. I tylko ta kombinacja jest w stanie wytrzymać taki ostrzał, takiej bazy. Reszta kombinacji, spanner jest za słaby w porównaniu do innych. Na przykład spanner plus łowca nie dają rady. Myślałem, że jeżeli szybciej będę zabijał tą bazę, to uda mi się nie stracić jednostek, ale to nic nie wpływa. Ta kombinacja jest najlepsza. I słuchajcie, i teraz co ja robię? Oficerowie. Ja na razie skończyłem ulepszać w ogóle oficerów armii lądowej. Dlaczego? Ponieważ tutaj mam 9 oficerów ulepszonych. Ulepszenie Wilczycy brakuje mi dosłownie, nie wiem, 40 ostatek oficerów, aby ulepszyć jej ostatnią umiejętność na 5. poziom i tak na razie zostawiam. Z tego powodu, że to armatę i tak będę potem rozkładał, aby ulepszyć albo tą armatkę do 8.1, albo ten lekki czołg. Zobaczę, co bardziej mi się będzie opłacało, <clears throat> czym będę częściej grał. I teraz zostało mi lotnictwo. I tutaj mam, nazbierałem sobie bodajże na jednostkę 7.1, to chyba był jakiś bombowiec. I stwierdziłem, że rozwalę ten bombowiec, bo i tak nie mam ulepszonych oficerów do tego bombowca zbyt dobrze, więc ulepszyłem sobie ten myśliwiec na 7.1, 8, przepraszam, 1. On tu też już dość mocny, bo 13,5 miliona, więc daje radę. Chciałbym też jak najszybciej nazbierać kolejne, <clears throat> przepraszam, jednostkę 7.1 i ulepszyć go na 8.2. Na tym momencie go zostawić, bo taki myśliwiec jest w stanie dość dużo oddać na polu bitwy i sam naprawdę potrafi dużo, tutaj dużo pozabijać, bronić przede wszystkim naszych jednostek przed tymi bombowcami.
Dlaczego nie robiłem bombowca? Ponieważ ja dopiero teraz zacząłem ulepszać tych oficerów do bombowca. W tym momencie ulepszam mojego El Cartero i na tym momencie brakuje mi dwóch statuetek, żeby go ulepszyć tutaj na tą poziom piąty. Czyli to, co najbardziej mi zależy, czyli czas unieruchomienia 2 sekundy, największe obrażenia. Później standardowo piąty poziom, piąty poziom, a na samym końcu będzie szybkość patrolowania, bo to jest najmniej istotne. Drugim oficerem, jakiego będę chciał zrobić, zastanawiam się albo przed wróżką, bo ona też dość mocno boostuje bombowce, bardzo dedykowane do niego, lub ewentualnie skądzić wiedźmę, bo jak graliśmy w San Francisco jeszcze dawniej, to tutaj udało mi się aż te dwie umiejętności na czwarty poziom podbudować. Byłoby to też dość spoko opcja, ponieważ jeżeli on wystarczająco ma dużo obrażeń z bombowcem, to wiedźma będzie dość mocno boostowała jego przeżywalność, żeby nie ginął zbyt szybko. Za to wróżka będzie boostowała głównie jego obrażenia i szybkość tego bombardowania. Ale na spokojnie, zanim tego ulepszę na 5-5, to pewnie minie z miesiąc, półtora i nawet do dwóch, zależy jakie będę miał szczęście w kole fortuny. I tutaj będę zastanawiał się, może wy podpowiecie, czy bardziej wiedźmę, czy bardziej blond wróżka. Wiedźma jest o tyle też dobra, że mógłbym ją zestawić, bo to jest uniwersalne, razem z przywódcą tutaj z polarnym i wtedy tą naszą orlicę przełożyć do tego L, ponieważ ona też mocno boostuje obrażenia. Zastanawiam się, czy takie kombo będzie lepsze, czy tutaj ta wróżka. No zobaczę, na spokojnie, nie spieszy mi się tak bardzo, bo sami wiecie, to ulepszanie długo trwa. Coś jeszcze fajnego i nowego, to jak pewnie każdy zauważyliście, mamy zapowiedź koła zaopatrzenia. Jest to pierwszy raz w historii, kiedy takie koło jest tutaj robione. Wydaje mi się, że ono będzie pewnie na podobnej zasadzie co koło fortuny. Nie wiem, czy to będą jakieś dodatkowe losy, trzeba będzie losy wykupywać, czy też będzie za golda. Ja po ostatnim <clears throat> kole fortuny się spłukałem całkowicie z kasy. Teraz dopiero powolutku odrabiam i dodatkowo jeszcze kupowałem dzisiaj komponenty do ulepszenia bodajże tej armaty. Ta armata jest w tym momencie ulepszona na maksimum prawie. Zostało tylko 12 ostatnich prototypów tutaj. I teraz jak ulepszacie, to to jest na samym końcu sobie ulepszacie, jak już będziecie mieć odstawione, bo to tutaj wzrost tego to jest minimalnie wzrośnie siła tej armii może o 1%. Lepiej do 98 poziomu i teraz jak kolejne 12 nazbieram, to ulepszę sobie na spokojnie tego na ten sam prototyp, czyli tutaj do 98. A jak będę miał już 22 komponenty z mojego MB, to wtedy dopiero to ulepszę, czyli rozłożę tamte komponenty z tamtych pozostałych dwóch jednostek, żeby ulepszyć i dopiero jak będę miał 22 komponenty, wtedy dopiero ulepszę, bo wtedy przejdę na wyższy poziom, będę miał już najprawdopodobniej jednostkę z poziomu 15, tak? No z poziomu 15, bo nam brakuje dosłownie 6000, więc tyle na pewno osiągniemy i zobaczymy, jak to będzie dalej.
I słuchajcie, zobaczymy. Jutro może dam transmisję z tego właśnie tam koła Fortuny tego drugiego z zaopatrzeniem. Nic tutaj nie dawałem, żadnych wcześniej filmików, no bo nie będę wam dawał z jakichś pierdół, nic się tak na dobrą sprawę w tym momencie nie dzieje. Moskwę zakończyliśmy też 4 czy 3 dni wcześniej, bo to nie było sensu. T01 wygrało, miało dość dużą przewagę w punktach sojuszu, bo dość mocno aktywnie zbierali te bunkry. My myśleliśmy po prostu, że Kair będzie szybciej i woleliśmy sobie zaoszczędzić te bunkry, czy te potionki na bunkry w Kairze. Z pierwszych informacji o Kairze to wiem tyle, że pierwsze 2 tygodnie to tam jest symulator farmienia. Głównie nie mogą się w ogóle odbywać walki, więc dlatego myśleliśmy, że tym bardziej będzie lepiej, jak rozpoczniemy szybciej, bo będziemy mogli na spokojnie sobie przez te 2 tygodnie nazbierać tych surowców oraz potionków, aby móc później wypełniać tę misję. No ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie czekam. Najbliższy filmik będzie w momencie, kiedy albo ogłoszą Kair lub jakieś inne miasto z poziomu 4. Mam jeszcze tam w zanadrzu ten filmik do nakręcenia, jednak moje pytania do supportów skierowane tydzień temu jeszcze nie dostałem żadnej odpowiedzi na nie, a są to dość ważne pytania, aby móc nagrać ten filmik. Dobra, słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!